W miniony piątek przypadały imieniny marszałka Józefa Piłsudskiego. To dobra okazja, aby przypomnieć o kierowanej przez twórcę Legionów, działającej też na obszarze dzisiejszego powiatu legionowskiego, Polskiej Organizacji Wojskowej. Bo oprócz tego, że patronuje ona głównej ulicy na Kozłówce, wielu mieszkańców wie o POW niewiele.
Organizacje połowiackie na naszym terenie, one powstały dosyć późno. Powstały w marcu 1917 roku, kiedy POW przez krótki moment działało na pół legalnie. Było to okres, kiedy powstała Tymczasowa Rada Stanu Królestwa Polskiego, kiedy jej działacze mieli nadzieję, wraz z Józefem Piłsudskim, mieli nadzieję na utworzenie armii polskiej przy Królestwie Polskim. Natomiast władze niemieckie z Beselerem storpedowały te pomysły i w związku z tym w lipcu 1917 roku POW przeszła do konspiracji.
Wbrew temu, co sugeruje nazwa organizacji, skupiała się ona nie tylko na militarnych aspektach walki o niepodległość.
Połowiacy mieli przede wszystkim za zadanie nie tylko szkolić się militarnie, ale również jakby krzewić myśl niepodległościową Józefa Piłsudskiego w terenie. Organizowali odczyty, zbiórki, przedstawienia teatralne. Był to taki ruch nie tylko militarny, ale szeroki społeczny. Bo byli to młodzi chłopcy, młode dziewczyny, no 17, 18, 19 lat. I przeważnie to byli synowie miejscowych gospodarzy, czy to z Jabłony, czy z Chotomowa, czy z Kurbina. To była przede wszystkim młodzież wiejska. Młodzież wiejska, która ukończyła miejscowe szkoły powszechne, czy tam początkowe, jak to nazywano, czy te szkoły jeszcze gminne i później pomagała rodzicom na roli. Była to młodzież, która była jednocześnie przepojona taką ideą właśnie odzyskania niepodległości poprzez czyn zbrojny, ale własnych sił, bez jakby oczekiwania na zewnątrz.
Traktująca o lokalnych peowiakach anonsowana już przez nas książka Jacka Szczepańskiego w przystępny sposób przybliża sylwetki czołowych działaczy POW i, co bardzo istotne, z wielu anonimowych dotąd dla potomności osób czyni wyraziste postaci. Innymi słowy, ludzi z krwi i kości, których dokonania czytelnikowi łatwiej dzięki temu zachować w pamięci. Choćby przez pryzmat starć peowiaków ze zwolennikami endecji, która obrała inną, opartą na dyplomacji drogę do odzyskania wolności.
Oni byli postrzegani jako zbyt radykałowie przez narodową demokrację i z tego powodu nastąpiły drobne tarcia, ale w źródłach mamy tylko 2 czy 3 przykłady.
Generalnie przynajmniej wśród rodaków POW działała w pokojowy sposób.
Proces pracy ideowej był prowadzony równolegle z szkoleniem militarnym. Było to prowadzone w ten sposób, że my podlegaliśmy, nasze punkty organizacyjne POW podlegały pod komendę obwodu praskiego. I z obwodu praskiego przysyłano kurierami rozkazy, ale również materiały propagandowe, instruktorów, ale wojskowych, ale instruktorów również, którzy prowadzili odczyty.
Odsłaniając przeszłość, książka Peowiacy i ich losy zamyka też w pewnym sensie historyczną eksplorację lokalnej aktywności POW. Z głębszych i bardziej przejrzystych źródeł wiedzę na ten temat czerpać będzie już bowiem niezwykle trudno.
Te wiadomości zostały zweryfikowane przez źródła, które znajdują się w Centralnym Archiwum Wojskowym. Przede wszystkim są tam bardzo dwa cenne zespoły dla historii naszej organizacji peowiackich. Pierwsza to jest Komisja Kwalifikacyjna Polskiej Organizacji Wojskowej. Jest to zespół liczący kilkadziesiąt tysięcy podań peowiaków z ziem polskich, z terenu całej Polski, w których opisywali oni swoje losy w czasie I wojny światowej i również załączali oryginalne dokumenty. To źródło nie było jeszcze do tej pory przebadane, a okazało się, że kilkudziesięciu peowiaków z naszego terenu również tam złożyło swoje podania. Komisja ta działała w latach 1937-39 i była bardzo silnie, i ona bardzo precyzyjnie i szczegółowo weryfikowała te podania.
A to dlatego, że ich zawartość miała wpływ na emerytalne świadczenia peowiaków.
I to jest zespół, nad którym spędziłem ponad 2 lata, przeglądając te wszystkie podania i wyłuskując poszczególnych peowiaków z Chotomowa, z Wieliszewa, z Krubina, z Jabłonny. I ta wiedza została skonfrontowana z zespołem archiwalnym POW, w którym są oryginalne dokumenty. Jest tam zachowane archiwum Komendy Obwodów Podmiejskich. I można było zestawić to, co było napisane w tym pierwszowojennym archiwum, z dokumentami z końca lat 30. I dzięki temu mamy dosyć pełną i ciekawy obraz tych wydarzeń.
Ciekawy na tyle, że może być atrakcyjny nie tylko dla miejscowych regionalistów.